Cześć, z tej strony HardcorowyBrendal i dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję gier w różnych platformach. Będą to w platformach P C, PlayStation dwa and planszowe. Pierwszą grą, którą Wam zaprezentuję, będzie to oto FIFA czternaście. FIFA czternaście był, wyszła w październiku dwa tysiące trzynastego roku, gdyż FIFA czternaście od E A zawsze wychodzi przed datą z FIFA. Yy, FIFA, yy, instalując tam, no trzeba Origina, to chyba nie muszę tłumaczyć, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Uważam, że jest to jedna z lepszych gier sportowych do tej pory. No jeszcze jest tam, yy, P S, ale uważam, że FIFA jest bardziej realistyczną grą niż Pro Evolution Soccer. Następną grą, którą Wam zaprezentuję, będzie symulator motorówki Aquadelic G T. Yy, gra została zakupiona w Empiku za około trzysta czterdzieści dziewięć złotych. I jest to symulator właśnie motorówki. Tutaj Wam C D K nie mogę pokazać, ale zbyt jest on cenny.
Zbyt cenny.
Tutaj właśnie mój kamerzysta mi podpowiedział, tak.
Podpowiada.
Yy, gra jest oczywiście w polskiej wersji językowej, tak jak i oczywiście FIFA. No i myślę, że jest to, uważam, dobry zakup na różne imprezy. Dla większej, y, ilości znajomych. Polecam bardzo tą grę.
Z tym, że również trzeba się liczyć, że trzeba więcej za nią dać niż za FIFA na przykład, no. Więc lecimy dalej.
Następną grą będzie Wiedźmin. Wiedźmin jeden. Yy, gra oczywiście w rozszerzonej wersji. Mamy tutaj różnego rodzaju, yy, o właśnie, poradnik do gry, instrukcja i sama gra, czyli instrukcja jakby dodatkowej do wersji rozszerzonej do Wiedźmina. Yy, gra jest od C-, C-, C D Projekt. Uważam, że gra jest zrobiona perfekcyjnie. Jest to oczywiście polska gra. Tutaj mamy rewelacyjne właśnie takie instrukcje i tego typu rzeczy. Później mamy audio C D, czyli muzykę inspirowana do gry. Później sama gra edycji rozszerzona i P C dodatkowe materiały, czy różne wideo, materiały filmowe, scenki, cutscenki, cutfilmy i tego typu rzeczy. Następną grą, jaką Wam pokażę, będzie na PlayStation dwa od E A Sport FIFA Football dwa tysiące trzy. Gra wyszła w dwa tysiące drugim roku, tak jak to wcześniej mówiłem przy FIFA czternaście. FIFA, znaczy E A, robi gry, y, FIFA z wyprzedzeniem o rok. Y, gra, no, dość stara. Y, wyszła ona jedenaście lat temu, ale uważam, że jeśli ktoś jest fanem piłki, zawsze może w nią pograć.
Następną grą jest FIFA Football dwa tysiące cztery. Na obrazku właśnie widnieje Ronaldinho, po środku jest Thierry Henry i na lewej stronie Alessandro Del Piero, grający w Juventusie, a w tej porze, o tej, w tej chwili nie wiem, gdzie gra. Yy, uważam, że gra no, minimalnie poprawiła się jakością do FIFA trzy, do FIFA dwa tysiące trzy. No i też polecam. Następną grą będzie FIFA zero sześć. FIFA zero sześć w porównaniu do FIFA zero cztery jest znacznie lepszą grą pod względem grafiki, jakości. Widnieje też R Ekstraklasa, gra oczywiście w polskiej wersji językowej. Następną grą jest FIFA zero siedem. FIFA zero siedem minimalnie różni się od FIFA zero sześć i tak jak w poprzedniej części, oczywiście Ekstraklasa i polska wersja językowa. Następną grą będzie FIFA zero osiem. FIFA zero osiem jest już <clears throat> lepszą stanowczo graficznie i, yy, pod względem gry, jakości gry, yy, wyglądająca pod względem właśnie piłki nożnej. Też jest w polskiej wersji językowej i Ekstraklasa. Następną grą, jaką Wam zaprezentuję, jest FIFA zero dziewięć, również na PlayStation dwa. Gra oczywiście w polskiej wersji językowej z Ekstraklasą i też polecam. Następną grą, jaką Wam zaprezentuję, jest to klasyk gier. Jedna z pierwszych gier s-, r-, przygodowych, jeśli można ją tak nazwać. Jest to Grand Theft Auto Vice City od osiemnastu lat. Gra jest w polskiej, polsko-angielskiej wersji językowej na P C. Uważam, jest to klasyk, jeśli chodzi o gry na P C i sądzę, że każda osoba
Posiadająca musi w to zagrać po prostu, albo musiała.
posiadająca P C, yy, i oczywiście, yy, skoń-, która ma ukończone osiemnaście lat.
Właśnie tak.
Następną grą jest Sid Meier's Pirates. Tą grę akurat zakupiłem w wersji promocyjnej za sto dwadzieścia dziewięć złotych w MediaMarkcie. Gra jest od dwunastu lat. Gra jest przygodowo-strategiczna w polskiej wersji językowej. Następną grą jest Carjacker. Gra wyścigowa, samochodowa, również na P C, jak poprzednie dwie gry, w polskiej wersji językowej od szesnastu lat. Następną grą jest Ultimate Motocross, czyli inaczej wyścigi motocrossów, inaczej motocykli. Gra jest w polskiej wersji językowej od trzech lat od Play for Fun. Następną grą jest gra na PlayStation dwa Do to Do It or Life dwa.
Od Tecmo. Gra porównywalna do Tekkena, lecz uważam graficznie nie umywa się do Tekkena. Następną grą jest dodatek do FIFA dwanaście Euro dwa tysiące dwanaście Polska-Ukraina. Dodatek zakupiłem wraz z FIFA dwanaście, której akurat, której akurat nie mam, jest pożyczona. Gra oczywiście polskiej wersji, wersji językowej. Następną grą na P C jest FIFA dziesięć. FIFA dziesięć w polskiej wersji językowej z Robertem Lewandowskim grającym w Lechu Poznań, który obecnie gra w Borussii Dortmund, przechodzący do Bayernu Monachium. Następną grą jest P S dwa tysiące dziesięć.
Pro Evolution Soccer.
Inaczej pro... Tak. Uważam, że jest to też klasyk na PlayStation, na, y, wersję P C, czyli na komputer od Konami i jest to konkurent FIFA. Następną grą jest Wild Park dwa. Gra strategiczna, można ją tak nazwać, taka przygodowa, y, rozwijająca swoje zoo, można tu, y, rodzić zwierzęta, gra po polsku. Uważam, że jest to bardzo fajny zakup dla dzieci do dwunastego roku życia. Następną grą jest gra na PlayStation dwa Tekken pięć od Namco. Uważam, że każda osoba, która nie gra nigdy w tą grę, musi w nią zagrać. Jest to klasyk gier na PlayStation. Jest to gra <clears throat> yy, walka, tutaj, yy, walki jeden na jeden lub dwa na dwa. Yy, gra od dwunastu lat, yy, cechują przemoc i agresja oraz wul-, oraz wulgaryzmy. Następną grą są Olimpiada Ateny dwa tysiące cztery. Jest już, jest to już starsza wersja Olimpiady, nie posiadam nowszych, ale uważam, że jeśli ktoś lubi sport i lubi różne dyscypliny, powinien zakupić tą grę. Następną grą jest na PlayStation dwa Champions League dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem. Przepraszam z góry za brak opakowania, ależ zostało ono zalane i z tego względu go nie posiadam. Następną grą jest Need for Speed Undercover na PlayStation dwa. Gra od E A, tak jak i FIFA, na każdą konsolę lub P C. Gra w polskiej wersji językowej od dwunastu lat. Następną grą jest FIFA Football dwa tysiące dwa z Thierry Henry na okładce.
Byliśmy w Anglii, kupiliśmy ją właśnie w tamtym czasie za symboliczną opłatę.
trzydziestu funtów.
Także niezbyt duży wydatek, jednak gierka naprawdę bardzo dobra.
Następną grą jest Gran Turismo trzy A-Spec The Real Driving Simulator. Gra wyścigi samochodowe. Jest to bardzo fajna gra. Polecam.
Dariusz Szpakowski. Następną grą, lecz jednak ta już gra jest yy, grą myślącą łamigłówki metalowe. Uważam, że dla osób niepełnosprawnych ona świetnie wpływa na rozwój i na kreowanie ruchu rąk. Następną grą są słynne strategiczne statki Globetrotters od King. Następną grą są Scrabble. Tak one się oto prezentują. Ja mam akurat jej wersji bez pudełka i uważam, że jest to bardzo fajna gra na wieczorne spotkania.
Z rodziną.
I przedostatnią grą jest to Twister. Twister, gra dla sześciu osób yy, maksymalnie. Gra, w którą mogą bawić się również dorośli, młodsi, jakże i starsi yy, ludzie. Gra świetna na różnego rodzaju imprezy, urodziny i innych rodzaju imprezy. Polecam. Następną i ostatnią grą jest gra słynna Mafia od Party Game Granna. Gra od ośmiu do dwudziestu dwóch graczy w wieku od ośmiu do dziewięćdziesięciu dziewięciu lat. Wciągająca gra psychologiczna. Podna, godna polecenia. Z tej strony hardkorowy Grendel i wszystko <laughs> inne
Pomyłka, pomyłka, hardkorowy Brendal. I to będzie wszystko z naszej strony. Widzimy się.
w kolejnym filmiku. Dzięki, trzymajcie się i cześć.
Cześć.